Panie Traps, pan pozwoli przedstawić sobie moich przyjaciół.
Chwileczkę, proszę pana, dobrze? Ja już kończę, już sobie idę. Dziękuję.
O, dziękuję, Simono. Emerytowany adwokat.
Pan pozwoli, Kumel jestem. Bardzo mi przyjemnie.
Pan Pile?
Bardzo mi miło pana poznać, proszę pana. Pile jestem i cieszę się, że będziemy mogli razem biesiadować. <clears throat> Znakomicie.
Emerytowany prokurator.
Nazywam się Zorn. Bardzo mi miło.
Napije się pan wermutu?
Tak, poproszę, z dżinem. Nie wiem, czym sobie na to wszystko zasłużyłem.
Wyrządza nam pan przysługę. Weźmie pan udział w naszej zabawie.
<laughs> Chętnie, bardzo lubię się bawić.
To trochę szczególna zabawa.
A, rozumiem, panowie grają o forsę. Cała przyjemność po mojej stronie.
My nie gramy o forsę.
Nie?
Zabawa polega na tym, że odtwarzamy swoje dawne zawody.
Znakomicie.
Wasze dawne zawody.
Odegramy sąd.
No, w zasadzie odgrywamy słynne procesy historyczne. Proces Sokratesa, proces Jezusa, proces Joanny d'Arc, ostatnio zaś proces Reichstagu.
Wczoraj na przykład uznaliśmy Fryderyka Wielkiego <laughs> za niepoczytalnego i wzięliśmy go pod kuratelę.
Znakomicie.
Taka zabawa. I bawicie się tak co wieczór?
Ale najprzyjemniej jest, kiedy gra opiera się na żywym materiale.
Wyobrażam sobie.
Pan w żadnym wypadku nie ma obowiązku brać udziału w naszej grze.
A jaką rolę miałbym zagrać?
No, mamy już sędziego,
Pana rola nie jest trudna. Byle amator to potrafi.
prokuratora, obrońcę. No, tylko rola oskarżonego nie jest jeszcze obsadzona.
A jaką zbrodnię bądź przestępstwo miałby popełnić?
Proszę się nie martwić. Przestępstwo zawsze komuś można wynaleźć. A na co umarł pan Gigax?
Miał coś z sercem.
A, no to rozumiem. Dziękuję. Więcej na razie wiedzieć nie muszę.
Co za nieostrożność. No, niech mi pan wierzy, ja się znam na tych sprawach.
A, a ile lat miał zmarły?
pięćdziesiąt dwa.
Taki młody.
Młody.
I pan to mówi z takim spokojem.
Niech pan się nie obawia, panie obrońco. Kiedy przesłuchanie się zacznie, będę ostrożny.
Nieszczęsny człowieku. No, co pan chciał powiedzieć, mówiąc, kiedy przesłuchanie się zacznie?
No jak to? Czyżby już trwało?
O, on nie zauważył.
No znakomicie.
On nie zauważył.
Znakomicie.
Ale panowie, przepraszam, chwileczkę. Znaczy ja to sobie troszeczkę inaczej wyobrażałem, no. Z zachowaniem wszelkich form, no jak na sali sądowej.
A, łaskawy panie, nasz sposób sprawowania sądu wydaje się panu nieco dziwaczny. Ale my jesteśmy już na emeryturze, drogi przyjacielu. <laughs> Zdołaliśmy się wyzwolić od tych wszystkich formułek, protokołów, nacisków, od tego całego kramu, który tak obciąża nasze sądownictwo. <laughs>
Ach, bez paragrafów, to jest znakomity pomysł.
Muszę się przejść. Muszę odetchnąć świeżym powietrzem. Zanim podadzą kurczaka, proponuję panu wspólny spacer.
Ależ bardzo chętnie.
Proszę. O, chodźmy. Tu jest ławeczka, sobie usiądziemy.
Ale się uśmiałem.
Papierosa?
Ale bardzo chętnie.
To wspaniała zabawa. Na następnym zebraniu w parafii muszę ją koniecznie opowiedzieć swoim przyjaciołom.
Spokojnie, spokojnie, drogi przyjacielu. Niech mi wolno będzie z panem porozmawiać poważnie. Życzę panu jak najlepiej. Mówię do pana jak ojciec. Jesteśmy na najlepszej drodze, żeby przegrać ten proces.
A to pech. O. Słyszy pan? Obrady Związku Hodowców Drobiu. <laughs> Ale się uśmiałem.
Rzeczywiście, ta zabawa odżywia. Zanim wprowadziliśmy u nas tę grę, źle się z nami działo. Prokurator był umierający, gospodarza podejrzewali o raka żołądka, Pile miał cukrzycę, a ja nadciśnienie. I właśnie ta gra stała się dla nas ożywczym źródłem, proszę pana. Hormony zaczęły pracować. Zniknęła nuda, wróciła młodość, radość, energia i apetyt. No, niedawno skazaliśmy jednego niemieckiego generała na dwadzieścia lat więzienia i tylko moja sztuka uratowała go od szubienicy.
Szubienica? No co pan? Przecież kara śmierci już dawno temu została zniesiona.
W ustawodawstwie państwowym tak. Ale my ustawodawstwo mamy prywatne i dlatego wprowadziliśmy ruch poronny. I właśnie obecność kary śmierci powoduje, że ta zabawa jest tak pasjonująca.
Panowie, pozwólcie mi z tego miejsca kontynuować przemówienie. Przypadek jest jasny. Mamy już pewność. Przypatrzmy się teraz naszemu drogiemu Alfredo. Był wydany na łup tego starego gangstera. Jeszcze przed rokiem, przed wo- w czasie wojny, był zwykłym domokrążcą. Gdzie tam domokrążcą, zwykłym włóczęgą sprzedającym nielegalnego pochodzenia tekstylia. A potem wrastał przedsiębiorstwo, jeździ od jednego sklepu tekstylnego do drugiego, jest członkiem partii liberalnej, a nie jak jego ojciec marksistowskiej. No jeszcze Citroen mógłby mu służyć.
Ale nasz przyjaciel widzi, jak z jednej i z drugiej strony wyrastają nowe modele, w kraju wzrasta dobrobyt. No, któż by nie chciał z tego korzystać?
Tak było. <laughs> Dokładnie tak było.
No tak, ale szef nie dopuszczał go. Wykorzystywał złośliwie, coraz bardziej wiązał ręce.
Tak. Panowie sobie nawet nie wyobrażacie, jak ten stary gangster miał mnie w garści.
Trzeba było iść na całego.
To i to jak?
I nasz przyjaciel zaczyna walczyć najpierw na polu interesów. Kontaktuje się potajemnie z dostawcami swojego szefa, sieje zamęt, nawiązuje stosunek z innymi komiwojażerami, zmawia się z nimi, zawiera zaraz porozumienia i jednocześnie antyporozumienia.
No to czego pan chce? Tak się zawsze robi.
Ale nagle przychodzi mu myśl do głowy, żeby obrać jeszcze inną drogę.
Co? Inną drogę?
Nawiązuje stosunek apetyczną, dobrze zbudowaną kobietą, którą była pani Gigax. Jak do tego doszło? Było to pewnie późnym wieczorem.
Zgadza się. Tak, tak było.
Traps jechał swoim Citroenem w kierunku dzielnicy willowej.
Tak, dzielnica willowa.
Znakomicie.
Do swojego szefa. Limuzyna Gigaxa nie stała na zwykłym miejscu przy krawężniku. Ale Traps przeszedł przez ciemny park, zadzwonił, otworzyła mu pani Gigax. Powiedziała, że mąż nie wróci do domu, a służąca ma wychodne i czy Traps nie wpadłby na mały aperitif.
Czary, istne czary. Kurt, skąd ty to wszystko wiesz?
Prawa, prawa, drogi przyjacielu. Wszystkie losy ludzkie są podobne.